Witaj w nowym Ford Tourneo Custom dwa tysiące dwudziestego piątego. Oto plusy i minusy nowego Ford Tourneo Custom dwa tysiące dwadzieścia pięć. Plusy: innowacyjny interfejs głosowy. System umożliwia kierowcy i pasażerom korzystanie z komend głosowych do sterowania funkcjami pojazdu, nawigacja, multimedia, klimatyzacja i tym podobne. Komendy głosowe sprawiają, że korzystanie z pojazdu staje się wygodniejsze i bezpieczniejsze, pozwalając kierowcy skupić się na drodze. Nowoczesny design i komfort. Zewnętrzna i wewnętrzna część pojazdu zostały zmodernizowane, aby zwiększyć komfort i ergonomię. Przestronne siedzenia wykonane z wysokiej jakości materiałów, które sprawiają, że długie podróże stają się bardziej komfortowe. Wydajność i ekologiczność. Nowe silniki, w tym wersje hybrydowe i elektryczne, zapewniają lepszą efektywność paliwową i zmniejszenie emisji. Wysokie bezpieczeństwo. Zawiera najnowsze systemy wspomagania kierowcy, takie jak automatyczne hamowanie awaryjne, kontrola martwego pola, pomoc w utrzymaniu pasa ruchu i tym podobne. Modularność i pojemność. Przestronne wnętrza do transportu do dziewięciu osób, z możliwością łatwej transformacji do różnych potrzeb. Minusy. Cena. Wyższa cena w porównaniu do konkurencji, zwłaszcza w wersjach z dodatkowymi technologiami i adaptacjami. Efektywność paliwowa wersji diesel. Wersje diesel mogą mieć niższą efektywność paliwową w porównaniu do wersji hybrydowych lub elektrycznych. Duży rozmiar. Duże wymiary mogą sprawiać trudności w manewrowaniu w warunkach miejskich, zwłaszcza na wąskich ulicach. Dziękujemy za podróż.